Hejka, witam Was po długiej przerwie. No, trochę się zmieniło w tym mieście. W zasadzie to parę dni temu wpadłem na nowy pomysł. No nie było mnie przez chyba 3 lata. No nie wrzucałem nic, bo po ostatnim materiale tam jeszcze raz miasto zmieniłem. Niestety nie wiem, czy mam z tego jakieś nagrania. No wyglądało jeszcze inaczej niż teraz, a inaczej niż jeszcze na tym ostatnim nagraniu. No to tylko powiem, że to wyglądało tak, że były bloki tutaj, tutaj, a tutaj była kolejka, bo właśnie najważniejszym dodatkiem w Nowym Mieście jest właśnie ta kolejka. Zbudowałem samemu też działający ten nie wiem, jak to nazwać, tramwaj, pociąg jakiś taki jeżdżący. Kolejka, Boże, tego słowa mi brakowało, o kolejkę mi chodziło. I tak, no jak wiecie, te tory nie są w ogóle przystosowane do czegoś takiego, więc musiałem wpaść na fajny pomysł, co mi się zresztą udało. Także kolejka naprawdę zarąbiście tutaj jeździ sobie dookoła. Na razie jeszcze jej nie pokażę, myślę, że to będzie w kolejnym update'cie. Nie testowałem tego połączenia, czy to wytrzyma. Tu od góry i od dołu, żeby klocek był. No nie wiem, zobaczymy. Jeżeli nie wytrzyma, to będę musiał tą górną kolumnę obrócić i tutaj da się takiego bolca przyczepić i wtedy ten bolec będzie tak po skosie jakby przyłączony. No to jest taki wstępny pomysł, nie? I zobaczymy, czy wtedy może da radę. No ale myślę, że nawet bez tego będzie git. No chociaż ta kolejka jest dosyć ciężka, ale jest też całkiem długa, więc jeżeli by ten ciężar się właśnie na tej kolumnie w pewnym momencie opierał, później na tej, no to może będzie git. No, także i dobra, to teraz zacznijmy może od tego, co teraz się zmieniło, na jaki nowy pomysł wpadłem, a wpadłem na pomysł, z którego jestem mega dumny, czyli na zrobienie takich płyt, żeby to miasto było w miarę modularne, łatwo się przenosiło, też pod kątem czyszczenia, rozłączania tego, przenoszenia. I właśnie wpadłem na pomysł takich płyt. Na ten moment przewiduję 3 takie płyty. Tu jest pierwsza. No i ona, jak widać, jest w miarę skończona w 95%. No na nią przeznaczyłem te wszystkie klocki, które na ten moment mamy, jeśli chodzi o chodnik. Później w kolejnym etapie wezmę się za tą część. Paczka w zasadzie do mnie już jedzie, także teraz tylko czekać, aż ona przyjdzie. Te chodniki zamówiłem, zrobię dobudówkę tutaj zaprojektowałem, żeby ten budynek był zamknięty razem z dachem. Tutaj tak samo dach będzie.
No i to też nabierze wszystko wygląda, jak będzie ten chodnik, nie? No bo to jest duża różnica, jak jest, a jak go nie ma. No na ten moment widać właśnie te kolorowe klocki, ale tak samo tutaj było zresztą. Póki tego chodnika nie było, no to to było dosyć paskudne, ale teraz wszystko jest git. Kurczę, nie wiem, jak to mój telefon odda. No na żywo naprawdę <laughs> wygląda to bardzo dobrze. Jestem naprawdę zadowolony. Minifigurek też wszystkich jeszcze nie porozstawiałem. No ale dobra, no przyjrzyjmy się może tej płycie skończonej na razie. To jest mój moc. To był mój pierwszy chyba moc. Fajnie, jestem zadowolony, że zbudowałem taki cornerowy budynek, bo właśnie teraz one mi się najbardziej przydają. Kolejny mój moc. To był pierwszy zestaw, od którego w ogóle zaczęła się przygoda z miastem. Burgerownia też super zestawy. Z kolei teraz dałem je na tył, bo zawsze były z przodu, więc teraz dajemy innym budynkom się <laughs> lepiej prezentować. No jeszcze z drugiej pokażemy, bo właśnie podoba mi się, że te budynki są obustronne, czyli że z dwóch stron, no że nie ma w większości pustych. Ojejku, przerwało mi się nagranie, bo budzik się <laughs> włączył. Także ja tam chyba mówiłem, że jestem zadowolony, że te budynki tutaj mają drugą stronę. No ten mój moc jedynie ma tutaj ścianę, ale też z kolei jest ten taki pasek, no wydaje mi się, że to nie wygląda źle, no jest okno u góry. Także i tak się to spoko prezentuje. No bardzo mi się podoba w tamtym budynku teraz widać wejście do tego kiosku, bo wcześniej on był jakby odwrócony i tego nie było widać, że tam jest takie wejście. I tak samo podoba mi się, że tam jest przejście na drugą stronę ulicy. Ja tam może jakąś kamerę sprytnie położę. Ojejku, całkiem bliskie. O, no i tutaj widać te przejście. W zasadzie w ogóle fajny pomysł z takim mega bliskim ujęciem. To jest właśnie to, co widzą minifigurki, powiedzmy. No i tutaj Iron Man. No i tak, w kolejny, no właśnie ten drugi blok będzie kolejny, a na koniec zajmę się tym. No tutaj trzeba, to będzie właśnie wyzwanie, żeby jakoś zakończyć ten budynek. No on super działał jako taki corner, jeśli bym teraz szedł w tą stronę budynkami. No ale mój plan tego nie zakłada na ten moment, więc trzeba jakąś dobudówkę tutaj zrobić, żeby to zamknąć. To jest kolejny mój moc. On chyba jeszcze był w Starym Mieście, chociaż nie dam sobie ręki uciąć, możliwe, że nie. Ale no, on się na ten moment tak prezentuje. Jest to pierwsze piętro, fajny balkonik, super kolory. No trzeba dach dokończyć i pierwsze piętro zrobić. Ale to tam w dalszej kolejności. To jest nowy zestaw też, to chyba Chińczyk albo ramen. Co to jest? Sushi chyba. No tak, to jest sushi. No to taki japoński bardziej sklep. Ale no też uwielbiam ten zestaw, po prostu wizualnie mega mi się podoba. To jest budynek Który był razem z tym sklepem z rowerami. Od niego też się zaczęła przygoda, ale go z kolei zmodyfikowałem, żeby był cieńszy. No i też myślę, że fajnie się prezentuje razem z tymi schodami obok. Mam nadzieję, że mikrofonu nie zasłaniam teraz. No i tutaj jest też ostatni budynek. No i go też postanowiłem dać na tyły, bo on w poprzednim mieście też cały czas był gdzieś tam z przodu. No i zresztą pasował mi po prostu, żeby tam na tyłach był. Także tak to się prezentuje. Tutaj będzie szedł kolejny chodnik. Na razie tutaj dałem ulicę, nie wiem, czy to jest, czy tak będzie do końca. Tutaj jest kolejka, no też mi kolejka, tfu, karuzela. Na tym też mi zależało, żeby ona była w widocznym miejscu, więc fajnie się wpasuje. Taka część zabawowa tu będzie. Tam właśnie super ten burger się teraz mi wpasował razem z food truckiem. No taka część zabawy właśnie w tym mieście by była tutaj. Jeju, no naprawdę nie mogę się doczekać, jak wam tą kolejkę pokażę, ale to w następnym update'cie myślę. Może tam jeszcze wymienić parę rzeczy. No tutaj luzem jakieś autka, bo też nie było na nie miejsca na razie. No i bez zmian tutaj zostaje ten wielki budynek. No i oczywiście ratusz. No ratusz też będzie kiedyś trzeba dokończyć. Dobra, to z tej części myślę, że na razie tyle i jeszcze przejdziemy do nowej komody. No dobra, tutaj mamy coś nowego. Mam nową komodę. Jest miejsce, więc jest i miejsce na Lego. Zawsze marzyłem o tym Hogwarcie. Chciałem wcześniej to w moim mieście jakoś wkomponować na tych częściach górnych, co mam, ale jak zobaczyłem ten nowy zestaw, no i do tego zgrało mi się to, że mam nowe miejsce na Lego, no to nie mogłem sobie darować, tym bardziej ostatnio Harry'ego Pottera całego obejrzałem na nowo. No mega się wkręciłem i no ten zestaw po prostu musiałem kupić. I tutaj też pokażę, że wymieniłem sobie mikstury tutaj. No bo chodzi o to, że te zestawy są takie, że można je wysuwać i wsuwać. Tutaj można otworzyć te mikstury. I właśnie do tej pory oryginalnie w zestawie był ten Common Room Hufflepuffa. Aczkolwiek, no niestety, ale zestaw z miksturami jest o wiele lepszy. No i teraz pytanie, czy Lego planuje zrobić kiedyś No bo chodzi o to, że jeżeli wymieniamy te zestawy, no to co ja mam z tym teraz zrobić, prawda? Więc jeżeli Lego nie zrobi czegoś takiego, że będzie zestaw z pustymi miejscami, gdzie będę mógł właśnie wsunąć te niepasujące, te pozostałości, no to jeżeli coś takiego nie będzie, no to ja zbuduję swojego moca, który będzie jakby dobudową Hogwartu. No tutaj już kolejny zestaw czeka, ale to raczej po nowym roku zbuduję. To jest właśnie taka no, te łódki, jak oni tam do tego Hogwartu w pierwszej części dopiero przypływali i to będzie się łączyć w tym miejscu. Także no Hogwart to też jest mega zajawka dla mnie teraz, no i też chciałem wam się pochwalić, że możecie czekać. W czerwcu wychodzi ta wielka wieża, która jest tutaj w filmach obok Great Halla. A w tej wieży są ruchome schody oraz gabinet Dumbledora, więc myślę, że to też na pewno wam pokażę, ale to jeszcze sporo czasu do tego. No i jeszcze na koniec pokażę, że też troszeczkę się wkręciłem w te mechy. No nie wiem, czy to o tym wspominałem, ale Pacific Rim to jest jeden z moich ulubionych filmów. No i właśnie ten mech mi się mega z tym skojarzył. Także musiałem go sobie kupić, no i jest naprawdę mega, mega śliczny. Naklejek nie naklejałem, no bo myślę, że on ten zestaw ich nie potrzebuje. No, ale to na ten moment tak wygląda to miasto. No długo mnie nie było, ale teraz filmy na pewno przez jakiś czas na pewno wrócą. No i zobaczymy, przez ile będę to nagrywał. No bo też było coś takiego, że nie miałem zajawki na Lego przez te 2 lata. Ale ja tak często mam z rzeczami, że ja się po prostu podjaram jednym tematem, tak przez rok, przez parę miesięcy może. Później mi się to nudzi, jest chwila przerwy, no a później znowu wracam. No, także w kolejnym update'cie, tak jak mówiłem, tutaj się zajmiemy tą częścią i myślę, że to też wtedy jako całokształt nabierze super wyglądu. Ja jeszcze tak postaram się w kamerze ująć całe miasto. Tak pod kątem trzeba. O, także tak to się prezentuje na ten moment. Myślę, że to w ogóle jest <laughs> dobre zdjęcie na miniaturkę. Coś cyknę. Dobra. No i też myślę, że będziecie czekać na tą kolejkę. No, z niej to jestem chyba najbardziej zadowolony, mówię samemu. Udało mi się fajny mechanizm ogarnąć, bo tak jak mówiłem, te tory nie są przystosowane do takich wielkich kolejek. No a mi się to udało. Więc wyczekujcie materiału. To by było na tyle w tym update'cie. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że po tych latach dalej ze mną jesteście i czekajcie na kolejny odcinek. Na razie.